No właśnie.
Tak jest, naturalnie.
A tu zero wiadomości.
Czemu twojego live'a nie mogę wejść?
Bo właśnie się odpalam.
Bo nie ma, bo masz bana.
Aha. No dobra, działa już.
Resecik robiłem.
No.
<clears throat>
Ej, ugram to jeszcze. Ugram to. Patrzcie i uczcie się. Patrzcie i uczcie się, dzieci.
Czy co to mi mówi? To bot Stream Element coś napisał na YouTubie.
To?
Więc jakiś bot mi coś mówił, nie? To na YouTubie coś mi ktoś napisał. Lekko się przestraszyłem, że tak powiem, nie?
28-15.
<laughs>
<laughs>
Ty, no ja nie mogę mieć znowu brązu. Weź mało spadnij.
Środek.
A nie, zawsze trzecie miejsce. Pa, jeszcze kile mi ukradł. Co za człowiek.
Co ukradł? Od razu ukradł. Pożyczyłem.
Takich obiłem. No to oddaj.
Gala jest.
Jak pożyczyłeś i to jeszcze z tym. Procentem.
Tak. Procent już wypite.
<laughs>
Uhuhu.
No nie. No,
<laughs> Złoto, proszę państwa.
na botach się nie liczy.
Tak?
No.
Easy.
Niestety.
Easy.
O, teraz jestem przeciwko tobie. A powiedz, gdzie idziesz.
Live'a oglądaj. Będziesz wiedział gdzie.
No to niby ta, ale... A dobra, kusisz.
No i dobrze.
Nie, no nie, co to.
Snipe.
Oglądaj live'a, widziałem.
Kaskader.
Do bana.
Kaskader ogląda.
No i nie gra.
Gra, gra.
No.
Nie gra.
No.
Nie.
Nie gram.
Nie gra, bo...
Gra, gra. Wcześniej oglądał i grał.
Nie gram. Wyszłem.
Nie gra, bo nie umie.
No to. No oczywiście, że tak.
No i co? Kurwa, się popisują. Trzech wylatują i do kogo walić.
Co będziesz, gdzie będziesz grał?
Ja idę spać.
Co ty?
Co ty?
No spać mi się chce.
20 jest dopiero.
Co ja poradzę?
No właśnie. Piątek, człowieku,
No mi się
Do roboty jutro?
jutro wolne.
spać chce, no co ja ci poradzę?
Święta się zaczynają.
Nie, jutro wolne.
No, co będziesz tak o takiej porze spać?
Jak ma ten w
Co ty?
No spać mi się chce, co ja poradzę.
Polityka.
Patrzcie i idzie.
Starość.
Siema, siema, witam.
Starość robi swoje, no.
Zero.
No, kaskader 30 już, także.
Blisko, blisko.
<laughs> Prawie 40.
Rysiek, opanuj emocje.
Prawie 40 już.
Szynszy mi zaraz kwiaty wyryje. Nie przesadzajmy, ty. Nie postarzaj mnie przy ciebie.
Ja myślałem, że Rysiu 7. Ja myślałem, że Rysiu 2-0.
Dobra.
Co to?
Do jutra, panowie, chyba.
Siema.
Leć do bomby,
Cześć.
Siema.
kurwo.
CT. Paka na A.
Mówiłem CT przecież.
Kurwa, dzisiaj coś nie siada.
Ej, od czego można mieć wyjebane gały?
Nie wiem.
Nie wiem.
Od soli. Od soli.
No nie, już mi się zmniejszyło.
Od tego, od chloru można mieć na przykład.
Gala dwóch. Ja bym powiedział, że od oglądania live'a mało lata.
No, wtedy to gościu nie widzi przez kilka dni.
Siema Lion. Siema, siema, co tam?
To co, na basenie byłeś i chloru ten? Do oczu ci wleciał?
No, bardzo dobrze powiem ci.
Nie,
Dzięki za obsika na TikToku.
jak wstałem z fotela, nie?
Trzeba pograć, postreamować, pocieszyć się Counter Strike'iem i widzisz.
Co?
Jest fajnie, jest fajnie. A co u ciebie?
Leć do bomby, kurwo.
Ty gra ktoś na FFA czy nie?
Na pewno. Co, idziemy na FFA?
Nie wiem, ile osób jest.
Raczej dużo.
A jaka mapa?
A skąd ja mam wiedzieć, jak gram na Daście?
A ty masz w ulubionych, ja nie mam.
A ja mam ten, live'a. Przypominam.
No i co z tego?
Nie odpowiem ci, nie zmuszaj mnie do tego.
<laughs> Naprawdę?
<laughs>
No to sam się muszę...
Siemano, siemano. Co tam, jak tam?
No i gościu za WP nam idzie, kurwa. A na Discordzie zobaczę, bo szybko. Nawet nie wyjdziemy, człowieku.
Koniec gali jest. Koniec gali. Base Builder jest już chyba.
Nawet na FFA nie wejdziemy.
O 19 dzisiaj miał być taki start chyba, większy.
No nie ma. Chyba. Czy jest? Da się w końcu budować?
Jaki karambit? Wiesz co, nie wiem, nie mam pojęcia. To trzeba by pytać właścicieli tam na Base Builder. Ogólnie nie podoba mi się ten modzik i nie umiem na tym grać, ale wpaść mogę.
Chujowy jest.
Zobaczyć, co tam w ogóle chodzi, nie?
Chujowy jest, nie polecam.
Bardzo ciekawe.
Jak mi ktokolwiek wytłumaczy.
Chyba że to nie jest pod komendą, tylko przyciskiem, nie wiem.
Nie wiem, ja nie próbowałem i no nie.
Ale co pod przyciskiem?
No budowanie te na tym base builder.
Tak? No ja nie umiem tam nic.
Ale lewym oddalasz, prawym przybliżasz.
Nie umiałem tam nic zrobić.
Co? Luffy, co mówiłeś?
Lewym oddalasz, prawym przybliżasz.
Karambita nie mam na skina. Mam Game Future'owego tylko.
Ale mi...
O, taki fajny. Robiony specjalnie pod nas.
Ja bym lepszego zrobił.
Może pod komendą. No to nie, skąd ja wiem, jaka komenda. Nigdy nie grałem na tym, na Base Builderze.
A ty, Luffy, zrobiłeś te skiny?
Nie zrobił skinów. Mu się nie chciało.
No ja bym ten, lepsze zrobił skiny niż tutaj co jest.
Aha.
No to rób. Na co czekasz?
Nie chcę się.
No właśnie, o to chodzi.
A jak ci zapłacę?
Leć do bomby, kurwo.
Ile?
Ile?
No...
<laughs>
Ile?
Ile? Ty jeszcze mi cenę chcesz ustalać?
Ile?
Ile ja ci zapłacę?
Ja pod live'ika, wiesz, pod live'ika Game Future'owe skinki mam.
No to tak się nie dogadamy, jak ty mi będziesz cenę ustalał.
Pokazuję taba.
Dwie stówy dajesz.
4-3 mam.
Luffy, jaką masz rozdzielczość?
To.
TS-a. Luffy.
S.
Gala jest.
Jaką?
Widzę screen. I 1080 na 1080.
Ale rozdzielczość. Wy full HD gracie. Co wy chodzi jesteś?
Nie. To jest 4.3 moje.
Dziękuję za followka.
Ja mam najniższą, 800 na 600 mam. Prawie najniższą.
Ja nie umiem tak. Ja gram 1080 na 1080. Zagraj sobie, mega fajnie się gra.
Wiem, ale za duży celownik mi się staje na tej.
Prawie 26.
No właśnie nie.
Dziękuję za dołączenie do drużyny.
A na najniższej rozdzielczości mi zacina.
Ja na full rozdziałce jaką mam.
A ile masz hercy?
A może dam tu rozdziałkę?
No, ty grasz Full HD.
Nie. Ja grałem na Full HD.
Zmienisz u siebie, musisz ten. Zaraz ci pokażę, co musisz zrobić. Chodź na ekran.
No ja... A nie, bo ja na telefonie.
No to wejdź akurat.
To czekaj chwilę, rundę skończę.
26, mówiłem ci. Środek AWP jest.
Wejdź do bomby, kurwo.
Albo walić tą rundę, nie chce mi się. Chcę być lepszy. Bo ty dobry jesteś, nie?
Mhm. Najlepszy na GoModzie.
No chyba nie.
<laughs> Ja sobie
Ja mam 1920 na 1080.
No ty masz Full HD, ja mam 4.3, patrz, ja mam tu biorę.
No.
To jest taka do zombie se gram, nie? Na tym.
26.
Wideo screen, nie?
No to ja mam też.
Ale oglądaj wideo screen.
A nie, no. A czym to się różni?
Jest to 1080 na 1080.
A wideo screen czym się różni od normal?
No, tak jakby w oknie, tylko że możesz sobie swoją rozdziałkę dać, nie? I tutaj mam teraz paski, no nie?
No ja też mam paski.
Patrz. Biorę sobie tu ustawienia NVIDIA
Przed górnym jest. Od B.
i tutaj sobie bierzesz dostosuj większą rozdzielczość
Da się tak ustawić, tak. Dobrze ci pokazuję.
1080
Dolny dwóch. Obity jeden.
1080 znaczy nie. 201 Hz, nie?
<clears throat>
No. A daj 1000 Hz.
No nie, jak ja mam 280 Hz. Nie da się. Tyle ile masz monitor, tyle ustawiasz Hz.
A ja mam laptopa.
Na ile masz napisane na laptopie Hz?
Też mam.
144.
Nie wiem.
Więc wpisujesz sobie tutaj. Tutaj dajesz 1080, 1080 i tutaj dajesz 144.
Gala.
I ustawiasz. I potem, żeby nie mieć pasków,
No ja chcę mieć pasków.
nie? Co?
A ja chcę mieć pasków. Ja to kocham.
No to ustawiasz sobie tutaj. 1080 na 1080 polecam rozdziałkę.
Plecy chyba mam. No to mój.
Tą rozdziałkę na CS-a.
Pomyślę, ale nie chcę mi się Nvidia pobierać.
To masz normalnie w tym, po komputerze zrobione.
Nie mam.
Ogólnie. Aha, to jakiś rozjebany.
Po lewo masz, po lewo, po lewo.
O nie.
Jebać trzy czarne konie.
Long.
<laughs>
Gościu, jak to wygląda na Full HD. Ja nie mogę.
Co?
Jak to wygląda na Full HD.
Jak?
Fajnie.
Gala jest?
Dolny.
Ale mi się zacina. To jest... Dobra, idę wam skopać dupy.
Ile osób na FFA jest?
Max jest, nie wejdę i tak.
A ja wchodzę.
A nie, 28. No to se wchódź.
No to dawaj.
Co?
No to wchodź.
To wchodzić czy nie?
No jestem już.
No i nie wiem.
Wbiłem właśnie.
To jeżeli wchodzę, to sobie zobaczę jeszcze ten celownik. Ty no, jakiś duży ten celownik mi się zdaje. Na Full HD.
Gdzie ten most polecimy z tymi smokami tam w ich dziupli i chuj, jak nie poleci, to już jebać.
To ma taki.
No kurwa no.
Smoki tam na tą dziuplę i lecimy w ten most.
Ja mam celownik wyłączony.
A, bo ty dobry jesteś, żeby celownika.
Wyłącz celownik i ten. Crosshaira pobierz.
Ja to mam.
Dostosujesz, jaki chcesz.
A to gówno to nic.
A mi nie działa Crossfire.
No bo słaby jesteś, potem nie daje.
Mówię ci.
No nie wiem, czemu mi nie działa właśnie.
No jakbyś był lepszy, to byś miał. Umiał. Miał. Ale jak jesteś słaby, to nie będziesz miał.
Ja mam taką malutką kropeczkę.
No ja też grałem z kropką, ale mi gorzej szło niż na normalnym celowniku.
Ja mam taką naprawdę malutką, że ledwo ją widzę.
Ej, a wejdź.
No to kurde, ja muszę widzieć, nie? Bo wtedy nie będę trafił.
Prawy.
No to ja też ją widzę, ale no przy śniegu mi się zlewa, nie?
Kurwysyn, ale się skam.
Ale full auto, kurde, słabo idzie na tych kropkach tego crosshaira.
O mi wyjebał.
Tak.
Ej, mało lata, masz chwilę?
Zależy, ile płacisz.
Dwa razy.
No to nie, mam live'a.
Pokaż mi jak,
Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak?
pokaż mi jak ty odpalasz tą kropkę, bo mi nie działa kropka w CS-ie.
Normalnie.
Ja ci.
Odpala mapkę i działa, nie?
Ale to musisz aplikację musisz pobrać. Crosshair. A ja chyba ją odinstalowałem, bo się wkurzyłem na nią.
Ale mi nie działa, mam włączone i mi nie działa.
Co ja ci zrobię?
Pokaż, daj ekran. Daj ekran.
Nic tam nie ruszałem nawet.
Masz farta, że to za darmo ci pomagam.
To muszę przez administratora jakoś otwierać czy coś?
Nie.
Pokaż.
Normalnie to otwieram.
Spokojnie.
Mam CS-a, nie?
No i no, wyjdź z tego.
Ja wyłączę go nawet. Ja mam kropkę.
No idzie tak, no masz.
Ale flasik Schody jest.
No i wchodzisz w tego CS-a czy nie, człowieku? Ja nie mam całego dnia.
Już. Japa! Kasty.
No w sumie mam tak z 2 minuty, zanim oni się wybili.
Daj mi chwilę, daj mi chwilę.
Dłużej, szybciej znaczy. Mi się szybciej CS od...
To bił.
Co kto wie? Zombie moda ktoś. Papitko chyba.
Ma to dziwko ruro. I nie ma, widzisz?
O.
Widzisz, nie ma.
No to masz problem, wyłącz celownik coś.
Kurwa, na respie za drzwiami u siebie.
Ale ty masz X-a czy zwykłego?
Kurwa, debilu, nie mam kropki. Kropkę mam. Zaraz ci powiem, jakie mam crosshair.
Ale ja też miałem ten problem. I nie wiem, jakiego naprawiłem. Ktoś mi powiedział wtedy. Ale ja zapłaciłem, a ty nie.
Kto ci powiedział?
No chyba ty nawet.
No ja mam, patrz, no tego crosshair
Tym mostem jebanym i puszczamy tam smoki, o
V2.
No to my
AWP nam nic nie zrobią.
Nie wiem, ja nic nie
jesteśmy wybrańcami.
Napieprzamy tylko po prawej stronie, nie od lewej, tylko od prawej, po ścianie.
zrobiłem. Odpaliłem i mi działało od razu.
To przez wideo screen.
Smoki tam na tego mosta.
To jest kurwa.
Przynajmniej nie kojarzę, żebym coś jeszcze robił z tym.
Bo wy macie X czy V2?
Xa.
Ja mam nic.
No bo ja mam V2. To jest te Crosshair X N ten coś tam.
X jest bezpłatny.
Ten Extension, tak?
Nie.
Gdzieś ta paka się zawinęła.
V2 po prostu.
O kurwa, no to mam tego V2.
No, bo to jest. Siema Ringo.
Ale nie działa mi. Masz czy nie?
Ale mam się tam przejechać do ciebie zaraz? I pokażę
Masz zepsuty komputer
No, te mapy,
miejsce.
i tyle.
bo nie zdążyliście paki położyć.
No, to nie w sumie naprawdę.
Niemożliwe. Nie da się mieć gorszego szrota niż ja.
<clears throat>
W czym masz problem, powiedz?
Bo ty jesteś śmietny,
Wyłącz i włącz, o.
Ej. Dobra, teraz ci nie pomogę.
Ej, czekaj, bo mi zlagowało. Halo.
No i po co ja tu homa wchodzę?
Czekaj, uruchomię przez administratora Discorda szybko.
Co?
Niech się idzie leczyć.
Chodźcie więcej osób niż dwie na tego mosta i
Gdzie on poszedł?
Nie wiem.
zobaczycie, że będzie baja.
Coś o Discordzie?
Taka chuja tu
Może aktualizację robi.
na ich most smoka, później na ich B rzucamy smoka i niech spierdalają.
Coś o administratorze i Discordzie gadał.
Ale potrzebny.
Dawaj, dawaj tym mostem, jedźcie.
Ja już nie mam HP za bardzo. I na ich B smoka, i na ich B smoka. Żeby nas nie widzieli, na ich...
Bo ten.
Zdrowo ciebie.
Możesz być cicho?
Chodźcie most, chodźcie most.
No. No. A dasz mi dostęp do twojego konta?
Daj się?
Chyba dwóch na ten most pobiegło, no ja
No. Nie. Team.
Ty też dajesz.
pierdolę.
A, sorry. Steam?
Reszta się na bramie popierdoliła.
No.
Oczywiście, że ci dam.
No i klasa, jakie masz gry? No, no w CS-a masz.
Ale PCS-a.
To szacun dla ciebie też. Bo więcej gier mi nie wejdzie.
Wbijamy tam na tego most. Wbijamy na most, wbijamy na most. Lecę na B, lecę na B.
Łatwo, łatwo.
Tak. Łatwo.
Łatwo.
Tak, łatwo, no.
Leczę.
A nie widziałem.
Teraz też ten celownik jakiś mały. Ty, jaki wy macie kolor tego celownika? Bo ja już tego zielonego nie widzę bez kitu.
A zielony są.
Zetką.
Ja też mam zielony, a ja go już przestaję widzieć normalnie.
Zetką się zmieniało. Tylko musisz mieć odpalonego go, nie? W sensie menu ci się musi wyświetlać.
Ujęcie baj. I wiecie, że powiem wam śmieszną historię?
Nie. Nie chcę słuchać twoich sucharów.
Kiedyś na TikToku, no nie, z jakiś czas temu, nie? Jeszcze nie poznałem jakąś laskę.
Ja i tak cię nie słyszę. Bo tu napieprzałem granat.
Jakąś laskę poznałem. Jakąś laskę poznałem na TikToku. No ale ja mam swoją babę, nie? Moją żonę w sensie. No i ten, pisałem sobie z nią tamtą tak normalnie po przyjacielsku.
Bo ja musiałem coś zrobić.
Ty i ona sobie kurwa nadziei narobiła, jebana, potem mnie obgadywała na całym TikToku. Dobra.
A możesz od nowa?
Mówiłem, że byłem u twojej mamy dzisiaj.
Na moście są.
Dobra, nie.
Siema Marcin.
Dobra, nie. Masz bana.
Przepraszam. Nie wychodź. To wyszedł.
Masz farta, że kaskader śpi.
Nie. Ja ci bana dałem, jak chcesz.
Daj to to się kurwa nie da wygrać.
Ty mi.
Dobra, ZW.
Ta. Już wiem, gdzie mieszkasz, człowiek.
Pakują na tą bramę, no to kurwa, no co mają zrobić? Jak na bramie czeka na nich kurwa 5 czy 8 kurwa terroryty hanty.
To musicie wejść na pełnej kurwie. Na tej kurwa!
Dobra, ja spadam na razie.
Siema.
Będę za niedługo.
Dobra. O panie.
Brama!
Dobra, uciekam z tym live'em.